Teraz opowiem kawał we wpół, potem się uśmiejesz, a potem dotkniemy życia płciowego emerytów i rencistów. Dziadek z babcią w łóżku rozpoczynają wieczorne igraszki. Dziadek, co on taki gruby? A, we wpół złożyłem. No i cóż, pora się śmiać. Kto może? Kto jeszcze może się śmiać? Pewnie nie śmieją się emeryci i renciści. Albo oni śmieją się najbardziej, bo przecież co, tacy jak ja, 50-latkowie, jeszcze nie muszą zwijać w pół, tylko dotyka ich, gdy czterdziestki chłop dobija, torba dłuższa jest od kija. A tu jeszcze nowy fakt, że złożone w pół lepiej działa. Dla jednego subskrybenta zobrazuję to w ten sposób. W pół. No ale czy to jest w ogóle śmieszne, czy to jest tylko żałosne? Nie dowiemy się, dopóki nie przeżyjemy takiego szmatu życia jak dziadek z babcią. Igraszki. Słowo igraszki jest tu kluczowe. To oni rozpoczynają igraszki. To oni będą igrać. I grają za przyzwoleniem drugiej strony w sposób, w jaki chcą. Piękne.